E, właśnie jestem w drodze, żeby zobaczyć kampera. Kampera, do którego się przymierzam od dwóch lat. To znaczy, do kampera to jeszcze daleka droga. E, to ma być baza do kampera. Także chyba realizuję kolejne swoje marzenie. Zobaczymy, czy kupię, czy nie kupię, ale jest ekscytacja.
Lubię spontan na parę ma wad. Lubię spontan i tak.
Okej, kochani, więc na tym etapie właśnie mogę powiedzieć, że zaczynam realizowanie kolejnych marzeń.
What?
Oto mój <laughs> nowy przyjaciel.
I can't believe this shit I'm seeing.
Mercedes Sprinter, stary Sprinter przyjechał z Francji, jest cztery na cztery, musi być cztery na cztery, ponieważ ten samochód zostanie przerobiony na kampera i ten kamper będzie ze mną jeździł, mam nadzieję, pięć sześć miesięcy w roku. Tak, tak, yy, wyglądam na podekscytowanego, wiem, <clears throat> samochód jest w strasznym <laughs> stanie, ale jedzie, ciągle jeszcze jedzie, jedzie do Gorzowa, gdzie zostanie wstawiony do serwisu i sprawdzony. Jedyne, co mogę powiedzieć, to chcę zrealizować swoje marzenia, ale na tym etapie ceną tych marzeń jest mnóstwo strachu. Ja wyglądam na podekscytowanego, jestem przerażony tym, co mnie czeka, ile to może kosztować pieniędzy, jeszcze ile czasu zajmie. Między byciem odważnym a byciem głupim chyba <laughs> jest całkiem cienka granica. I nie wiem, o który, po której stronie byłem bardziej, kiedy zdecydowałem, że kupię ten samochód. Stałem, widziałem, w jakim jest stanie, jechałem nim i z duszą na ramieniu zdecydowałem, że go kupię. Mam nadzieję, że byłem tylko odważny, a nie <laughs> przekroczyłem granicy z głupotą. O czym się przekonam całkiem niedługo. A teraz jadę do domu i zobaczymy, co będzie dalej. <laughs> Obym dojechał. Samochód kupiony. Spójrzcie na to, jak ten samochód wygląda. <laughs> Okej. Rdza, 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 rdza goni rdzę. Typowe dla sprinterów. Tak, dziury, a tutaj próg. Koszmar. Po prostu zjedzony. Cała reparaturka będzie wchodziła. Całe. I tu nie jest wcale lepiej nigdzie. O! Dobrze, że rama jest. Wygląda przynajmniej ok. To spada. Ten kiper spada. Na ramie postawimy ładne mieszkanko. <laughs> Na ramie będzie ładne mieszkanko, tak. Już niedługo. Znaczy długo, ale cóż to jest w wymiarze życia i marzeń. <clears throat> Dobra. Lipa, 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 bo to wszystko takie jest właśnie, jakie jest. Dziury! Moje kochane dziury z boku. Macie samochód z dziurami? Ja już mam. No i tutaj jest to samo. Oh my god!
Progi ślicznie zjedzone. No, kochani, ten samochód nie miał lekkiego życia. To na pewno. Ale ja cię, kochany, odświeżę. Ja zafunduję nam fajne drugie życie. Tobie przede wszystkim. I pojedziemy sobie, pozwiedzasz sobie świat. Okej, dotarłem właśnie do serwisu, gdzie zostawiam samochód na dwa tygodnie, przynajmniej myślę, zobaczymy, ile czasu zajmie, żeby ocenić, co trzeba zrobić w tym samochodzie, ile to będzie kosztować, żeby dać mu drugie życie. Ten człowiek e, tutaj całe, odkąd ja pamiętam, ponad dwadzieścia pięć lat, e, on po prostu pracował ze sprinterami. Mój sąsiad dawny. Jedziemy, wjeżdżamy i idziemy zapytać, zostawić autko, jeśli mnie nie wygoni stąd z tym szrotem. Jest fajnie. Dobra, więc samochód został w serwisie. Co mi zostaje? Zostaje mi zbierać pieniądze na to, żeby się rozliczyć. Powiedziałem, że chcę dać mu drugie życie. E, zawieszenie, wszystko, koła, e, pff, silnik, przeniesienie napędu, układ wydechowy, hamulcowy. Wszystko chciałbym, żeby było sprawdzone, ocenione, jak ma być zrobione na tip-top. Tak, żeby samochód był przygotowany na pięćdziesiąt tysięcy kilometrów co najmniej. No i zobaczymy. Za kilka dni będę wiedział, ile to ma kosztować. Wszystko na ten moment. Trzeba zbierać kasę. <laughs> Dobra. Pozdrowionka. Do usłyszenia. Chyba nie tak szybko. Dopiero jak coś będę wiedział.